Dzień doberek, dzień doberek. Słuchajcie, jest dzisiaj piątek, ja jestem tak podekscytowana, jak to oglądacie, to prawdopodobnie pakuję się do samochodu, a być może, że jestem już w drodze. Więc trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi ta droga klapnęła, bo ja wam powiem szczerze, że ja na takie długie trasy to średnio. Ja to tak jeżdżę samochodem, ale wokół komina, jak to się u nas mówi. Czyli blisko, najdalej do Leszna, do Wolsztyna i to wszystko. A tym razem jadę, nie wiem ile to jest kilometrów, na pewno przeszło 100 albo i więcej, bo Ilonka mówiła, że ona tą trasę pokonuje w 2,5 godziny. Nie, 2 godziny 15 minut. Ale mi może zająć to więcej, no bo ja jednak pojadę pierwszy raz tą trasą i oby mi wszystko fajnie poszło. Mi się dzisiaj nawet śniło. Słuchajcie, śniło mi się nawet dzisiaj, że mi się skończył internet w komórce i nawigacja przestała do mnie gadać. No, takie dylematy takiego laika jak ja. Czyli jestem pełna takich sprzecznych emocji i się trochę obawiam, i się cieszę, i się nie mogę doczekać. Mówię wam, no już wczoraj nie mogłam zasnąć do drugiej, a dzisiaj to nie wiem, czy w ogóle zasnę. I nie dziwcie się, że ja się tak ekscytuję wyjazdem do siostry. Ja mówię, ja to się tak cieszę, jakbym, nie wiem, przynajmniej na Majorkę leciała. Tak się cieszę z tego wyjazdu. I zaczęłam się pakować. Robiłam jeszcze zakupy do domu, żeby nie zabrakło nic ani mojemu mężowi, ani zwierzakom. Więc jeszcze ostatnią paczkę przed chwilą z paczkomatu odebrałam, co zamówiłam, jakieś takie nasze potrzebne rzeczy. No i w tej chwili już pakuję walizki, a zabieram ze sobą cały sprzęt do malowania, cały sprzęt do nagrywania. Ach, zresztą zaraz Wam pokażę, co zabieram dla Ilonki. Słuchajcie, zabieram kawkę tą, moją ulubioną kawkę. Będziemy sobie, chociaż bez sensu, chyba jej nie zabiorę, bo Ilonka, ona ma ekspres. <gasps> Właśnie. Ale bym popełniła gafę. Ona mi zrobi taką pyszną kawę z ekspresu, a ja jej chciałam tutaj taką lurę brać. Dobra, dobra. Ale zabieram nalewkę wiśniową.
Zabieram nie konfitury, tylko powidła. Te, co robiłam, śliwkowe, kilka słoiczków. O, ciach, ciach, ciach. Jakiś tutaj dżemik jeszcze z czerwonej porzeczki. Zabieram jej 3 słoiki bigosu, żebyśmy nie musiały tyle gotować. Zabieram jej takie mięsko w słoiku, co kiedyś peklowałam. I tu jeszcze bigos. I bigos. Zabieram też, już nie będę wyciągać, dwie dynie Hokkaido. I to jest to, co tutaj jeszcze będą jajeczka. Jeszcze będzie pół główki kapusty, bo nie chcę, żeby mi się zmarnowała w domu, mąż sobie tego by sam nie przyrządził. Dziadek uszykował swojskiego wina. Zabieram też ogóreczki, bo siostra tutaj jak przyjechała, jak widzieliście na pewno nie jednym vlogu, sobie tutaj z mojego ogródka sama sobie zaprawiała ogóreczki i przechowuje sobie w piwnicy u mamuni i teraz jej te ogóreczki zabieram. Pomidory, no i całą furę rzeczy tutaj do makramy, do malowania, więc zamierzamy sobie tak fajnie wspólnie spędzać czas. Ja Wam powiem, ja chyba dzisiaj nie zasnę. Waliza już prawie spakowana, jeszcze tylko przybory toaletowe i wyruszam. Dzisiaj u mnie akcja bigos. I tutaj mam kiszoną kapuchę z żeberkami, z przyprawami ziele angielskie, liść laurowy, pieprz. Tu się przesmaża kiełbaska z cebulką. Tu się gotuje spora ilość grzybów. A tu się parzy, gotuje się jeszcze ostatnia moja słodka kapucha. Więc to wszystko potem będzie zmieszane. Do tego jeszcze będzie śliwki suszone, przecier pomidorowy i mam nadzieję, że wyjdzie fajny bigos, który sobie znowu zapasteryzuję w słoikach. Wszystko przemieszane i jeszcze się tutaj próży, ale jak wiecie, bigos jest najlepszy na drugi, na trzeci dzień, jak to wszystkie smaki przejdą. Ale gar jest olbrzymi, trochę pojedzie do mamuni, a resztę w słoiki. No i dzisiaj na obiad będzie.
Będziesz tęsknił za mamunią? Będziesz? Dziewczyny już z góry wiedzą, co się dzieje. A Trepuś będzie tęsknił za mamunią, tak? Trepuś? Moja psia menażeria jeszcze nie przeczuwa, że mamunia jedzie na wakacje i na razie jest spokój, ale ja wiem, że one będą tęsknić. No ale muszę kiedyś czasami wyjechać chociaż na chwilę dla własnego zdrowia, żeby na chwilę zmienić otoczenie. A jeszcze jadę do Ilonki, a to jest taka moja pokrewna dusza, że my się rozumiemy bez słów i już się obydwie bardzo cieszymy na to spotkanie. Jak dziewczynki? Wszystko prawie ogarnięte. Jeszcze przed chwileczką miałam takie spotkanie w sprawie takiej mini, mini wystawki moich obrazów. <clears throat> Ale to może kiedyś Wam powiem. Na razie jeszcze nie ma co opowiadać. Po prostu nie ma na razie jeszcze co opowiadać. No i po prostu zobaczcie to. Nie mam dzisiaj ciekawego materiału, ale wiem, że lubicie chociaż przez chwilę sobie ze mną pobyć. Życzcie mi, kochani, szerokiej drogi. Będę oczywiście nagrywała u Ilonki. Będziemy odwiedzać fajne miejsca, będziemy robić fajne rzeczy, więc do zobaczenia w Bolesławcu. Pa, pa! I jeszcze na zakończenie, kochani, trochę moich jesiennych klimatów, chociaż pokazuję Wam bzy, ale postawiłam sobie je tutaj na sztaludze, żeby się trochę nimi nacieszyć. A tutaj moje jesienne klimaty, dżungla w wersji wieczorowej.
Niektórzy z Was, niektóre z Was mówią, że lubią to moje takie domowe ciepełko, więc dzisiaj z Wami dzielę się moim wieczornym nastrojem, moim wieczornym salonem, moją dżunglą, tym razem w wydaniu wieczornym.